Witam kochani, Wróżka Diara. Zapraszam Was serdecznie na czytanie dla baranów na miesiąc maj. Sprawdzimy sobie, jakie energie dla baranów będą panowały w miesiącu maju i jakie dla Was ściągnę informacje. Pamiętajcie, kochani, że są to czytania ogólne i nie ze wszystkimi będą rezonowały. Jeżeli nie rezonują, zapraszam na czytania prywatne. A ja zabieram się, kochani, do pracy. Karty mi się przekręciły. Dobra. Barany w maju. Co czeka barany w miesiącu maju? Co czeka barany w miesiącu maju? Co czeka barany w miesiącu maju? Barany w miesiącu maju. Co czeka barany w miesiącu maju? Barany w miesiącu maju. Co czeka barany w miesiącu maju? Co czeka barany w miesiącu maju? Co czeka barany w miesiącu maju? Co czeka barany? Oj, karty mi się znowu przekręciły. Co czeka barany w miesiącu maju? Barany w miesiącu maju. Barany w miesiącu maju. Barany w miesiącu maju. Co czeka barany w miesiącu maju? Barany w miesiącu maju. Co czeka barany w miesiącu maju? Dobra, kochani. Mamy to. Dopowiemy sobie jeszcze kartę rady. Wyciągnę dla Was z kart anielskich. Barany w miesiącu maju. Podpowiedź, jaka jest podpowiedź dla baranów w miesiącu maju? Jaka jest podpowiedź dla baranów w miesiącu maju? Jaka jest podpowiedź dla baranów w miesiącu maju? Dobra, kochani, mamy to. No i patrzymy sobie, jaką energię ściągnęłam tutaj dla baranów.
Widać? Widać. Tutaj mamy kartę Rady. No i zaczynamy, kochani. Co ja tutaj widzę? Jako pierwsza pojawiła się karta Diabeł. Ta karta często mówi o silnych uczuciach, ale też pokazuje skomplikowane relacje. Diabeł w karcie Tarota to najczęściej symbol związków karmicznych, a relacje karmiczne do łatwych niestety nie należą, ponieważ mamy do nich coś do przerobienia, do odrobienia, do wyciągnięcia lekcji. Kolejna karta, kochani, przypomina, że równowaga pomiędzy dawaniem i braniem musi w związku być zachowana. I w tej karcie tak naprawdę wszystko zależy od sytuacji, w jakiej się znajdujemy. Czy mamy poczucie, że wiele od siebie dajemy, a nic nie dostajemy w zamian? Czy ktoś w danej relacji pomaga drugiej stronie i ją wspiera, a druga strona zdaje się y, tego nie zauważać i uważa, że jej się to należy? Przy karcie diabła może być właśnie ten balans, ta równowaga w tym dawaniu, braniu zachwiana i ktoś może być bardziej zaangażowany, ktoś mniej, ktoś może być dawcą, ktoś może być biorcą. I to należałoby tutaj uzdrowić. Kolejną kartą, która się pojawiła w rozkładzie, jest Król Mieczy. No, panie mogą mieć do czynienia z takim panem w energii Króla Mieczy. To jest taki mężczyzna, kochani, który, któremu trudno mówić o uczuciach. To mężczyzna, który ma swoje zasady, którymi kieruje się w związku. Może być to osoba po jakiejś trudnej relacji, po trudnych doświadczeniach. Może być po rozwodzie. Może też być tak, że to panowie barany będą właśnie w takiej energii Króla Mieczy. No i może nie będą tutaj chcieli mówić właśnie o tych swoich yy, uczuciach. Ale jakby nie patrzeć, kochani, kończycie piękną kartą, ponieważ na końcu pojawiła się karta gwiazdy. W uczuciach oznacza odnowienie, odrodzenie związku. Może też wskazywać na nowy związek.
To jest jedna z najlepszych wróżb dla relacji. Zapowiada rozwój, pozwala zaufać własnemu sercu. Przy trudnych kartach karta gwiazdy może też oznaczać zerwanie jakiejś relacji, że zerwanie jakiejś relacji przyniesie nam uzdrowienie w sprawach miłosnych. Kochani, zobaczymy sobie jeszcze kartę rady. Co tutaj anioły chcą Wam podpowiedzieć? Sytuacja się polepszy. I co ta karta oznacza? Kochane barany, anioły pragną Ci uświadomić, że obecna sytuacja wydaje się być dość trudna. Musić, musisz mieć jednak na uwadze, że wkrótce się ona poprawi. Może to zająć nieco czasu, a przed Tobą jest prawdopodobnie dość dużo pracy, ale wysiłki, jakie włożysz, będą tego warte, a wiele rzeczy ulegnie znacznej poprawie. Kochane barany, nie jest to moment, w którym powinieneś, powinnaś zrezygnować z nadwątpliwych przyjaźni czy niełatwych związków. Dla nich wciąż istnieje nadzieja na przyszłość. Podążaj za swoim sercem i kontynuuj pracę nad stworzeniem w przyszłości związku partnerskiego, w którym obie strony będą spełnione i szczęśliwe. Czyli praca jednak nad związkiem, zachowanie tej równowagi, tego balansu, no i obie strony będą mogły być spełnione i szczęśliwe. Kochane barany, taki, taką energię ściągnęłam dla Was yy, na miesiąc maj. Zapraszam Was serdecznie do subskrypcji, do lajkowania, do komentowania na moim kanale. No i zapraszam Was serdecznie na kolejne filmy. Pozdrawiam, kochani, serdecznie.